Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, nowy tydzień w G T A Online. Jak co czwartek pojawią się nowe zniżki, premie. W sumie jest jakby tyle. Czasem jakieś nowego rodzaju promocje w postaci jakiegoś rozdawnictwa. Jednakże tym razem powiedziałbym, że mamy nowy tydzień, który, no, że tak to powiedzmy, no niestety nie należy do tych najlepszych. Tak po prostu można powiedzieć, ale znalazły się mimo wszystko w tym wszystkim tygodniu fajne rzeczy, które mimo wszystko warto jest sobie rzeczywiście no, zrobić albo ewentualnie kupić. Więc na samym początku chciałbym, żebyśmy przeszli sobie do zniżek na pojazdy. A więc pierwszy jaki pojazd tutaj mamy, czyli Dinka Blasta Kanjio i jest to sobie pojazd, który kupujemy na sklepie S S S. Następny pojazd to jest Schaba, jest on z napadu na po prostu kasyno, posiada go kierowca dziesięcioprocentowy i jest to pojazd, który idzie kupić sobie na Warstocku. Następny pojazd to jest Ubermacht Rinerhard. Jest on sobie do zakupu w S S S. Następny pojazd to jest Collier Raiden, który jest do zakupu w Legendary Motorsports. Kolejny pojazd to jest Karin Sultan Classic, który jest do zakupu w S S S. Następny pojazd to jest Anis R E siedem B, który jest do zakupu w Legendary Motorsports. Kolejny pojazd to jest Wester Rampet Rocket Recycle, który jest do zakupu w Legendary Motorsports. I ostatni pojazd to jest Lampatati Viseris, który jest do zakupu w Legendary Motorsports. Wszystkie pojazdy mają zniżkę trzydziestoprocentową. Także skoro te pojazdy mają taką zniżkę, czy któryś z nich się generalnie rzecz biorąc opłaca? No to jest sprawa bardzo dyskusyjna, czy któryś z nich się rzeczywiście opłaca. Jeżeli chodzi o priorytetowe akta, to mamy czarny projekt, jeżeli chodzi o to. Jeżeli chodzi o złomowisko, to mamy tak, Grotti Turismo Omaggio to jest komisariat policji, Hijak Ruston to jest kasyno oraz Ubermacht Sentinel Classic to są Duganowie, czyli Arena Wojny. Też w tym tygodniu niestety nie mamy fajnego pojazdu, który idzie tak o sobie łatwo rzeczywiście zdobyć w tym tygodniu. E, niestety, bardziej bym powiedział, że ten tydzień skupia się trochę jest rozszerzeniem zeszłego tygodnia, bo mianowicie cały czas możemy otrzymać sobie bonus, który jest mianowicie milionem. Jeżeli zalogujemy się, dostaniemy sobie milion, który, albo jeżeli mamy G T A Plusa, to dwa miliony, które zostanie przyznany po siedemnastego września, znaczy do siedemnastego września jest ten milion, znaczy się. Mianowicie mamy kolejną rzecz, która jest związana z Cayo Perico i bonusami. Pierwsze to jest premia razy dwa oraz oczywiście R P na nowy tryb na Cayo Perico, który walczymy sobie z zombiakami, który swoją drogą powinien być na Halloween, ale to już tam mniejsza. Jeżeli mamy G T A Plusa, to ten tryb jest na premii razy cztery. Logując się otrzymamy sobie jeden taki ciuszek. Jeżeli kończymy dziesięć fal, otrzymamy sobie też kolejny ciuszek. Jeżeli chodzi też o zadanie tygodnia, to jest Nie wiem, czy to nie jest powtórzenie jakby dosłownie tego samego, czyli żebyśmy ukończyli dziesięć fal przetrwania, no, w walce o przetrwanie. To już było chyba to zadanie tydzień temu. Inne premie, które są na premii razy dwa, to jest właśnie wyścigi społeczności, Hot Link Race'y, telefon od Franklina, który jest na premii razy dwa, oraz powrót trybu, czyli Assault on Cayo Perico. Kiedyś był bardzo fajny tryb i fajnie, że on rzeczywiście wraca, bo wydaje mi się, że to jest tryb, który, na którym rzeczywiście w tym tygodniu to będzie jedyne chyba miejsce, gdzie będziemy w stanie mogli zarobić rzeczywiście jakąś fajną. I to jest cały tydzień w tym tygodniu. No nie jest to niczego, nic specjalnego, mógłbym tak po prostu powiedzieć. Ale no cóż, może Rockstar nas zaskoczy czymś ciekawym, bo w sumie za niedługo będzie kolejna rocznica G T A pięć, więc to wiem, może coś wtedy będzie fajnego naszykowane. Także to tyle, do następnego, cześć.